Yo, bracia i siostry. Karteczka, ołóweczek, gumeczka będzie rysowane. Dawno nie było żadnego poradnika, dlatego dziś nadrabiany ten stracony czas. A było to dobre kilka tygodni, a może nawet miesięcy. Myślę, że ze dwa to bankowo. A zatem dziś powiemy sobie o tym, jak zostać lepszym writerem. Zrobimy sobie takie ćwiczenie, które powinno Wam w tym pomóc. Oczywiście znacie moje podejście, najpierw kartka, później rzucamy się na ściany w myśl słów mojego ziomka Cina. Chcesz być czempion? Trzeba najpierw siebie umiejętności wetknąć. Taki cytat z jednej z rapowych pieśni wyżej wymienionego autora, który zapadł mi w pamięci na tyle głęboko, iż pamiętam go aż po dzień dzisiejszy. Ale do rzeczy. Dziś porysujemy sobie na kartce i poćwiczymy, bo tylko tędy prowadzi droga do celu. Inni tę drogę muszą przebyć dłuższą, a inni mają nieco łatwiej i przychodzi im to szybciej. Tak czy siak poćwiczyć trzeba. Dziś nie będę za dużo gadał, bowiem chrypka z poprzedniego live'a to nie była chrypka pijacka, jak ktoś tam <laughs> skomentował. Może nie powiedział stricte sensu pijacka, ale ja to tak nazwałem, ok? Więc to nie było to, a był to zalążek małej infekcji. Już jest lepiej, ale gardło jeszcze nie te, więc postaram się być trochę oszczędniejszy w słowach dziś. A przy okazji dzięki wszystkim za obecność na live'ie, dzięki za ciekawe pytania. Mam nadzieję, że się podobało, więc od razu zapytam, czy chcecie takie live'y widzieć częściej. Dajcie proszę znać w komentarzach. A jeszcze kilka ogłoszeń parafialnych. Jeśli chodzi o pracę do oceny, to przesyłajcie zdjęcia podpisane swoim tagiem na adres wyświetlający się właśnie na waszych ekranach. Macie go również w opisie do filmu. Pamiętajcie też o nazwie konta, z którego mnie obserwujecie na TikToku lub Insta. I pamiętajcie też o tym, co już powiedziałem, aby podpisać zdjęcie swoim tagiem. Zdjęcie jako plik, tak? To bardzo mi ułatwi pracę i nie będę sam musiał tego zmieniać, bo inaczej bym się nie połapał. Zapraszam też do odwiedzenia mnie na wyżej wymienionych platformach, czyli na TikToku i Instagramie. Adresy macie na ekranach, jak i również w opisie. A propos Instagrama, koleżanko, kolego, który wygrałaś w ostatnim konkursie, proszę odezwij się jeszcze raz, bo gdzieś zagubił mi się twój kontakt i nie mogę wysłać nagrody. Ok, to by było na tyle. Zapraszam.
Tak naprawdę znakomita większość tego, co tutaj dziś zobaczycie, było już w różnych moich nagraniach. To jest taka reasumacja, jeśli w ogóle taki wyraz istnieje. Tak, taki zbiór ogólnie zdobytych wiadomości. Więc zbierając wszystko w jedno, możemy wykorzystać tą wiedzę i zrobić sobie takie ćwiczenie. Jak widzicie, dziś kartka, dawno nieużywana, no może oprócz ostatniego live'a, ale przedtem to myślę, że były miesiące, kiedy tak naprawdę nie zasiadłem do kartek i ołówka. Dużo pracowałem na Procreate. Wyjątkiem były płótna, które coraz bardziej ochoczo tworzę, ale o tym nieco później, może w jednym z następnych odcinków. A ćwiczenie, o którym powiedziałem, to które sprawi, że będziecie jeszcze lepsi w tym, co robicie, polega właśnie na rysowaniu pojedynczych liter. Mogą to być litery z naszego tagu lub też, jeśli chcecie być bardziej wszechstronnymi, możecie lecieć literki z alfabetu po kolei, czy wybiórczo, tak? To jest wasza sprawa. Ważne jest to, aby wykorzystać swoją wiedzę, szlifować umiejętności, a w tym celu musicie przede wszystkim skupić się na tej jednej literze. Ważne jest to, aby wykorzystać swoją wiedzę, szlifować umiejętności, skupić się na jej detalach, na jej dodatkach, na rozszerzeniach, przestrzeniach negatywnych, czyli o tym wszystkim, na tym wszystkim, o czym mówiliśmy w poprzednich poradnikach. I żeby lepiej się właśnie skupić na tych elementach, wybieramy właśnie dlatego jedną tylko literę do rysowania. I w tym momencie, kiedy ją rysujesz, to ona jest najważniejsza. Ja wybrałem, że będę robił literki z mojego taga, tak? Czyli dire, dire. Więc tak, jak każdy wie, litera ma stałe elementy liter, czyli to, co tworzy daną literę, ok? Może wezmę jakiś właściwie pisior. Tak? O co mi chodzi? Mamy A, czyli wiadomo, dwa takie daszki, nazwijmy to, i taką poprzeczkę, tak? Każdy wie, o co chodzi, tu nie ma o czym dyskutować. Więc jak zwykle od tego zaczynamy od podstaw. Tak samo będzie z B, ok? Więc każdą naszą literę, każda litera ma swoje jakby charakterystyczne elementy, które ją tworzą. To wie oczywiście każdy z Was. A więc zaczynamy robić swoją literę. Ja wybrałem, że będę robił oczywiście dire, więc zaczynamy szkicować. Może wrócę chwilę do tego, więc jak każdy wie, D wygląda mniej więcej tak, nie? Z racji tego, że ja tworzę wildstyle, u mnie mniej więcej będzie to inaczej, ale jeśli robicie proste style, to jak w łatwy sposób możecie sobie te litery budować, tak? Na przykład dodając im jakiś tam kształt, co nie? No i już macie gotową literę. Jeśli robicie proste litery, to żaden problem. Później z czasem, tak, nieraz wspominałem, że te litery są jak klocki, więc z czasem możemy do nich dodawać różne inne elementy, na przykład, no, więc można do nich sobie śmiało dokładać różne tam rzeczy, co wam w głowie dokładnie akurat w tym momencie siedzi. Różnego rodzaju zawijasy, dogięcia, wygięcia. I teraz to ćwiczenie pomaga też niejako w stagnacji. Jeśli macie problem na przykład z daną literą, możecie ją narysować raz, drugi, trzeci. Powiedzmy, nie podoba wam się ten element, możecie sobie zrobić ten szkic jeszcze raz. Nie musicie robić całego wrzutu, oszczędzi wam to sporo czasu. Tak, rozumiecie, co mam na myśli? Dodajecie rozszerzenia, kombinujecie. Pamiętajcie, że tutaj nie musicie nic robić na serio, to jest tylko ćwiczenie. Ja to też na razie tylko tak bazgrolę, żeby wam to pokazać. Więc zgubiłem wątek, jak ja to mam ostatnio w zwyczaju. U mnie D będzie wyglądało nieco inaczej, więc ja to będę zaczynał robić nieco po swojemu. Każdy z czasem wypracuje sobie swój jakby sposób rysowania własnych liter, ale to, co tutaj wam pokazałem, to jest dla ludzi, którzy robią prostsze litery, do których można w bardzo prosty sposób dodawać poszczególne elementy. W sumie ta sama zasada działa w literowych wild stylach, tak? Tak czy siak te pryncypia są takie same. Ok, więc zacznę robić swoje D. Pamiętajcie, że nie musicie, zwłaszcza jeśli ktoś robi wild style, wcale nie musicie trzymać się jakichś tam specjalnych kształtów. Zróbcie sobie różny szkic. Ja to robię tak, że robię sobie coś takiego, a później trzymam się kształtów, które mi się niejako bardziej podobają, bardziej trzymają kupy. I tak jest najprościej stworzyć tak naprawdę wildstyle'ową literę. Trzymałbym się tego, co Wam pokazywałem na przykładzie litery A, jeśli robicie prostsze rzeczy.
Nie bójcie się używać też gumeczki. Jak już mówiłem wcześniej, z kartką ostatnio to nie jestem za pan brat, więc przypominam sobie co nieco. Z reguły nie robię takich dużych gabarytów, jeśli chodzi o litery, ale dzięki temu mogę sobie na przykład pozwolić na dodanie szczegółów, których normalnie na przykład nie robię od razu, dopiero później, więc ta litera będzie zapewne bardziej rozbudowana niż inne. Tak wygląda zarys, ale zawsze to wszystko się zmienia. Dlaczego bardzo dużo ostatnio robię na
Procreate.
Dużo łatwiej jest tam zmazać wszelkie błędy, poprawić i dodać dodatki. Gdybym robił prostsze litery, najprawdopodobniej mnie to by tak mocno nie dotyczyło, ale że jest mi łatwiej po prostu te wszelkiego rodzaju dodatki dodawać, niwelować różne tam złe zagrania. Tak, robiąc tutaj muszę wszystko myśleć, muszę o wszystkim myśleć zawczasu, bo nie jest tak łatwo to wszystko tutaj ogarnąć. Widzicie, jak to się zmienia? To były jedne z pierwszych kresek, a teraz nieco się wszystko tutaj zmieniło. No i zostają one, chcąc nie chcąc, zmazane, poprawione. Dodaję tutaj jakieś elementy, których zazwyczaj nigdy nie dodawałem. Tak w ramach właśnie treningu. Ta litera nie będzie przecież oczywiście dodana do całego rzutu, aczkolwiek rzeczy, które Wam się spodobają, możecie oczywiście, i to jest też cel tego ćwiczenia, aby te rzeczy sobie przerobić, dodać, sprawdzić. Wspomniałem albo nie, to jest dobre ćwiczenie na jakąś, nazwijmy to, stagnację w waszej twórczości. Jeśli coś tam czujecie, że wam nie wychodzi, to jest bardzo fajna rzecz.
No dobra, wyszło mi takie coś. Ja ze względu na to, żeby to było lepiej widać, chyba jednak następne będą robione na Procreate, żeby po prostu szybciej nam to szło. Wezmę jakiś grubszy cienkopis. Poprawię to cienkopisem i też zauważycie, że wcale nie będę trzymał się koniecznie tych linii, bo z czasem dochodzenie do ostatecznych kształtów to wszystko się też może zmieniać, więc zobaczymy, co nam z tego wyjdzie na końcu. Przynajmniej ja to tak robię, ok? Już dodałem jakiś element, ale to tak tylko z ciekawości. Zobaczcie, jak to będzie wyglądać. Zostawiam też swego rodzaju puste tutaj miejsca, bo z czasem będę się zastanawiał, jak połączyć to. Nawet jeszcze nie wiem, czy ten element dalej tutaj będzie. Nie wiem, czy nie zostanie po prostu usunięty. Czasami zdarza mi się zamalowywać od razu puste przestrzenie, żeby się po prostu nie zgubić. Ale to się dotyczy tylko, albo inaczej, głównie prac bardziej skomplikowanych, czy też liter, tak? Jak widzicie, niektóre elementy powiększam przy końcach po to, aby te przestrzenie negatywne, których ja osobiście, za którymi ja nie przepadam, zrobić je jeszcze mniejsze. Tutaj jest dobry przykład tego, że powiększam tą część tylko po to, żeby cały ten element podnieść do góry, powiększyć go i przymknąć nieco jeszcze bardziej przestrzeń negatywną. Ok, tak by wyglądała literka D. Porobię jeszcze do niej cienie, ale teraz, żeby zobaczyć, czy wszystko jest ok, wygumkuję ołówek, żeby to wyglądało czyściej. Przy tak skomplikowanych literach ja zawsze zaczynam od środków, zamykam je całe, jeśli chodzi o cień, więc wypełniam je danym kolorem, w tym przypadku czarnym, po całości.
Oczywiście każdy będzie robił to inaczej, każdy będzie robił to po swojemu. Każdy projektuje, rysuje, jak zwał, tak zwał, litery po swojemu. Dlatego pokazuję Wam mój sposób, jak ja to robię, jak u mnie powstaje dana litera. No i takie ćwiczenie bardzo, myślę, się przydaje, bo można wychwycić różne rzeczy, których nie widzimy, robiąc cały wrzut. I odwrotnie, tak? Robiąc cały wrzut, możemy popracować nad przestrzeniami między literami, na ich rozstawieniem, proporcjami pomiędzy poszczególnymi literami, więc dlatego ćwiczenie na kartce jest takie ważne. Późniejszy element, jeden z ważniejszych, to jest przeniesienie całego konceptu na ścianę. To jest drugi taki newralgiczny punkt, gdzie wiele osób ma z tym po prostu problem. Ok, środek mniej więcej wypełniony, więc teraz na zakończenie dodamy ten resztę drop shadow. Przy robieniu drop shadow ważne jest, żeby odzwierciedlić kształty, bo właśnie jak sama nazwa wskazuje, to jest drop shadow, czyli taki opuszczony, w sensie obniżony cień danego kształtu. Ok, tak w moim przypadku wyglądałaby litera D. Mógłbym tu jeszcze sporo dodać, tym bardziej po dłuższej pracy z Procreate, używając tutaj gumki albo po prostu białego, dodałbym dużo więcej jeszcze szczegółów, szczerze mówiąc. Tutaj już się tego nie da zrobić, dlatego preferuję Procreate ze względu na to, że jest nieco bliższy malowaniu na ścianie. Dlatego, że tutaj no, mógłbym użyć na przykład korektora albo jakiegoś, albo białego akryla. Po pierwsze do na przykład zniwelowania błędów, pociągnięcia tej kreski może dalej, tak, żeby było bardziej widoczna. No ale też kilka elementów na przykład bym tutaj sobie dodał.
No tak więc jak widzicie, mógłbym sobie tu spędzać jeszcze dłuższą chwilę, no ale nie o to chodzi. Ok, po wykonaniu tego ćwiczenia mam nadzieję, że wyciągniecie jakieś wnioski i zauważycie to, co możecie, to, co potraficie i co chcielibyście zrobić ze swoimi literami. To ćwiczenie daje Wam właśnie możliwość wgłębienia się nieco dalej w poszczególne litery. Czasami pozwala zobaczyć rzeczy, które byście inaczej mogli nie zauważyć, które moglibyście przeoczyć. Dzięki temu możecie poprawić błędy, rozwiązać niektóre problemy z literami. A jeśli mimo tego nadal macie problem z daną literą, macie dwie opcje. Możecie zmienić literę w swoim tagu, wyrzucić ją, albo zmienić właśnie na taką, która Wam pasuje. Wiecie, że sam tak robiłem, ale to nieważne, zrobicie jak zechcecie. Druga opcja, nieco bardziej kontrowersyjna, to pożyczcie literę, która Wam się podoba od innego writera. Ale zanim powiecie, że tak się nie robi, że to zrobi z ciebie bajtera, to słuchajcie. Mam na myśli to, abyście tę literę przerysowali, pisali ją tak długo, aż będzie ona wasza. Zróbcie ją po swojemu, w waszym właśnie stylu. Nie kradnij czyjegoś stylu. Możecie podejrzeć koncepcję, rozwiązania, ale ta litera ma być wasza. Jestem święcie przekonany, że wielu writerów, nawet tych bardziej znanych, tak robiło podczas swojej <laughs> wędrówki, nazwijmy to. Z tym, że musicie być przy tym oczywiście naprawdę uczciwi względem siebie, tak? Czy to już jest twoja litera, czy to jeszcze jest biting, bo taką osobą nie chcecie na pewno zostać. Jest też i trzecia droga. Droga samuraja. Nie zmieniacie litery, nie pożyczacie jej od innych, rysujecie ją tak długo, aż znajdziecie. I w tym właśnie, jeśli wybierzecie tę drogę, te ćwiczenie powinno Wam pomóc. Więc rysujcie tak długo, aż znajdziecie. Ok, mam nadzieję, że odcinek był przydatny, że dzięki niemu mogliście wyciągnąć wartość dla siebie. Jeśli tak jest, to zostawcie proszę lajka pod nagraniem. Dla mnie to wielka zapłata i znak, że nie robię tego na marne. Nowe osoby zapraszam do subskrypcji kanału oraz, wiadomo, uderzania w dzwon, aby przypominał Wam o nowych filmach na naszym kanale. Zapraszam na moje social media. Tymczasem pozdrówki bracia i siostry, pokój, yo!